Jaki mam dzisiaj dzień?
Daję okejkę.
Bez kija nie podchodź. To jest ten dzień. A ty?
A ja mam taki. Jestem ciągle głodny.
No, też bym zjadła coś, już nie mówiąc o słodyczach. Ja bym dzisiaj najchętniej leżała w łóżku, jadła chipsy, czekoladę.
Proszę. Zobacz, jestem przygotowany zawsze.
<laughs> Nie! Jeśli już miałabym zgrzeszyć, to czekoladą z orzechami i, chru- i chrupkami jakimiś.
Nie mamy. Nie mamy.
I teraz pytanie. Poddać się tej pokusie, czy się nie poddać, żeby sobie umilić dzień? Wczoraj pobiłam chyba swój rekord, jeśli chodzi o godzinę spania. Słuchajcie, po godzinie dwudziestej poszłam do sypialni, żeby uśpić Franka, bo e, dawał czadu. I tak go usypiałam, że sama zasnęłam też po dwudziestej. Obudziłam się o trzeciej nad ranem, e, obok Franeczka, przytulona z make-upem na twarzy. Myślałam, że mi oczy wyjdą z orbit i po prostu miałam takie o, o takie rano. Ale trzeba przyznać, że się wyspaliśmy, bo o trzeciej Mati nakarmił Franka i poszliśmy dalej spać do siódmej, więc petarda. Ale ogólnie, czy też tak macie? Mati, ty tak masz, że mógłbyś spać cały czas?
Dzisiaj tak.
Ja bym mogła teraz się położyć tutaj na trawie i spać. Także, także tak.
Tak mówili, że śpi jak twoje dziecko śpi, także...
A, czyli też mam się położyć na ulicy. <laughs>
O,
Fajnie se marudzicie. Co? Co? To chcesz mieć je na nosie, czy tak o jak teraz masz? Na nosie? Wolałeś na nosie? No dobra. To pokaż, jak wyglądasz, jak masz na nosie. Wyślemy ciociom i wujkom. Super! Będą na wakajki, żeby ci nie świeciło w oczka.